No to jeszcze raz, skoro już tak mnie wypuściłeś, to nie mam innego wyjścia. Franciszek Majewski, Norek Bledor, Kinado i Tobiasz Jakub Musielak. Dzisiaj nie mamy drugiego z... Właśnie tak samo i obaj są wychowankami tego samego klubu. Wyścig czwarty przy wyniku 7 do 11. Aż podskoczył przy starcie Tobiasz Jakub Musielak, ale to jest mimo wszystko obiecujący start. Natomiast kończy się to upadkiem. Zabrakło teraz miejsca dla młodzieżowca. Może nawet nie tyle, co zabrakło miejsca, co po prostu tej sytuacji nie opanował młody zawodnik poznańskiej drużyny i no niestety drugi raz z rzędu zapoznaje się z nawierzchnią.
Łuku, ale tylne koło zahaczyło płot i generalnie nie było już ratunku. Widać, że spore lekcje przez te 2 minuty odrobił Norek Bledorn, który już był zdecydowanie szybszy, to on wygrał start i to on był pierwszy w tym wyścigu. No tutaj z kolei teraz Kinan Rue, Australijczyk, to on trochę, no tak, wypchnięty generalnie delikatnie przez Niemca Bledorna do tej połowy toru. No i tam też z kolei z czwartego pola zjeżdżał swoim naturalnym torem jazdy Musielak, no, któremu po prostu zabrakło miejsca i niestety przykry upadek, no taka katapulta niespodziewana, ale miejmy nadzieję, tak patrząc na to, co się dzieje, że nie przyniesie żadnych tutaj złych.